Micheasz dzisiaj stawia bardzo konkretne pytanie. Któryż Bóg jest taki jak Ty, Panie? Przecież to właśnie Ty kochasz miłosierdzie. To Ty bierzesz ludzkie grzechy i wrzucasz je na dno oceanu, czyli ich nie pamiętasz. To Ty dajesz człowiekowi nową szansę. Nie ma takiego Boga. Nie ma Boga, który do tego stopnia potrafił okazać człowiekowi miłość, idąc za niego na krzyż. Twoje miłosierdzie, Panie, nie zna granic. Twoja otwartość na człowieka i chęć obdarowania go wszystkim, co najlepsze, miłosierdziem, miłością, dobrocią i pokojem, jest niezmierzona. Twoja gotowość powoduje, że my jesteśmy ludźmi, którzy mają perspektywę budowania nowej rzeczywistości z taką wielką dozą pewności, której potrzebujemy, kiedy wychodzimy, realizując Twoją obietnicę. Któryż Bóg jest tak jak Ty, Panie? Nie ma takiego. Jest jeden Bóg. Ojciec, Syn i Duch Święty.